Ostatnio właśnie tak miałam, że powylatywały mi zęby z protezy. <laughs> Nie mogłam patrzeć po prostu, że nie mam zębów. Zrobię sobie implanty. Najlepsze opinie były tu. Atmosfera jest niesamowita. Powiedziałabym, że tak jak w telewizji na Biskupińskiej. Byłam zszokowana, że to nie boli.
Mhm.
Sam zabieg, no nie czułam, znieczulenie było. <laughs> To swoją, tak, skuteczne, nie bolało nic.
Skuteczne?
W ciągu 3 godzin zaczęłam już normalnie mówić. Tak jakby to są moje zęby. <laughs> Marzyłam o tym, żeby ugryźć jabłko. Tak jakby były zrobione na mój wymiar <laughs> i tylko dla mnie. Mamo, wyglądasz fajnie. <laughs> Inne życie. Zupełnie człowiek nie to, że się uśmiecha, ale może się śmiać. To jest coś wspaniałego. Moje dzieci jak zobaczyły, to były no ekstra. <laughs> Ja już polecam. <laughs> Jak mogę, opowiadam wszystkim. W tej chwili ja mogę orzechy gryźć. Koleżanka, która mnie wcześniej widziała, a ty co? No ja mówię, no do dentysty jeździłam. A no, ale masz ładne zęby teraz. <laughs>